Masz dość, że zespół przekracza Twoje granice i wchodzi Ci na głowę? Czas to przerwać. Po pierwsze, zdefiniuj granice bez wymówek. To Ty wyznaczasz zasady gry. Mów wprost, czego oczekujesz i co się stanie, jeśli te granice zostaną przekroczone. Krok drugi. Nie pozwól, byś to Ty musiał wszystko robić. Nie ma granic bez jasnego podziału obowiązków. Delegujesz zadania, ale nie robisz roboty za innych. Krok trzeci. Zero tolerancji dla przekraczania granic. Granice są po to, żeby je respektować. Jeśli ktoś próbuje je przekraczać, musisz reagować natychmiast. Krok czwarty. Dbaj o swoje granice. Lider też ma swoje granice. Nie jesteś na każde zawołanie i nie wszystko musi przejść przez ciebie. Komunikujesz jasno, kiedy jesteś dostępny, a kiedy zespół musi działać samodzielnie. Chcesz ustawić jasne granice i przestać być pogotowiem dla swojego zespołu? Napisz do mnie teraz, a razem wyznaczymy granice, które przyniosą realne efekty.